Witamy na kanale Mapet Tuning System. Przedstawiam zestawik. Zestaw VIP Best Price, czyli VIP to oznacza, że każda poduszka odcięta jest niezależnie, sterujemy każdą poduszką osobno. Więcej możliwości, większa stabilność jazdy jeszcze i tak dalej. Poduszki z okuciami standardowo do wszystkich zestawów, dedykowane pod dane auto, bądź 4 MacPhersony, bądź osobno sprężyna i amortyzator, czyli poduszka i amortyzator na osi tylnej, no czy nawet jak w Mercedesie na osi przedniej, to już w zależności od auta mamy okucia z poduszkami. Mąż Tekalan, zbiornik 15 z naszymi nowymi obejmami w komplecie, kompresor 380C plus przekaźnik i czujnik ciśnienia do niego, złączka, trójnik do podłączenia przekaźnika. Zawory Pneumaxa made in Italy, gdzieś tu, żeby było widać. O tak, także nie stosujemy zaworów chińskich, nie stosujemy jakichś tam no-name'owych, w wszystkich zestawach mamy zawory jakieś sprawdzone. Dwa manometry, duale, podwójna wskazówka, jak widać, po to, żeby wskazać w każdej poduszce ciśnienie. Pilot sterujący dziewięcioprzyciskowy. Sterujemy całym autem, osią przód, osią tył, bokami bądź każdym kołem niezależnie. Zestaw ze sterowaniem tego typu, czyli czterema zaworami bądź po prostu sterowaniem każdej poduszki niezależnie, każdego koła niezależnie, daje nam to, że w szybszych autach, w cięższych autach, gdy ktoś bardzo agresywnie jeździ w zakrętach, bo to o zakręty głównie chodzi, nie ma przepływu żadnego pomiędzy poduszkami jednej osi przy nacisku na jedną stronę auta. Odwadniacz. No i złączki, czyli trójniczki do podłączenia wszystkiego, złączki do zaworów plus korki, na każdy zawór dwie złączki i korek. No i złącza do butli z wyjściem na zawory, wejście do odwadniacza i zawór odwadniający butlę z jakichś tam skroplin śmieci. No i to chyba wszystko. Także zapraszamy, dzięki.